Yo, Kamil Nikodem z tej strony i dzisiaj mam na 9:00 i właśnie za minutę wychodzę, więc co? Let's go! Znowu sobie wczoraj podmyłem file, bo białe file to ładne buty, natomiast brudne file wyglądają jak gówno. No w sumie jak każdy but, który jest jasny, bo jeśli macie czarnego buta i macie go ubrudzonego błotem, nie jakimś kurzem, no to w sumie nie rzuca się to aż tak bardzo w oczy. Natomiast no, jak macie białego buta i jest on uwalony błotem, to brrr, najgorzej. Jaka dzisiaj jest mgła. Oh my god. Serio. Mocny materiał. Patrzcie na to. Nie powiem grubo. Jeśli chodzi o temperaturę, no to jest w miarę zimno. Jeszcze tego nie odczuwam, bo dopiero wyszedłem, ale zaraz pewnie odczuję, <laughs> jak już będę tam przy autobusie. No ale mgiełka jest idealna. Uwielbiam taką mgłę, bo taka mgła jest kozacka do fot. Kiedyś właśnie zrobiłem sobie taką sesję na polu w takiej mocnej mgle, ale to była dużo, dużo mocniejsza mgła, bo teraz jest taka mgiełka, no taka zwykła, a kiedyś była taka mocna, że nie było widać na przykład do tego słupa i po prostu nic nie było widać i takie fajne foty wyszły, tak jakby w takim dymie wyglądały, także tak mi się to podobało. Mocne to było, serio. Krajobraz z tym płotem i teraz jak to wygląda, to trochę przypomina mi Norwegię. Serio. Nice. Fajnie to wygląda. Jeszcze tylko takie lekkie słońce zza mgły z tej strony i byłoby idealnie. Mówiłem przed chwilą coś o słońcu i patrzcie na to! Jak to wygląda! Ja! Można się popatrzeć centralnie na słońce, bo jest za taką mgłą i za takimi chmurami, że widać cały piękny obrys słońca. Wygląda jak taki wielki księżyc, jak czasami jest pełnia. Jaki sztos! Szkoda, że nie mam długiego obiektywu, ale ach, pięknie to wygląda. Widzieliście to? Mocny materiał. Ale mi się podobają takie rzeczy właśnie, że można popatrzeć na przykład na słońce i zobaczyć jego obrys. No bo normalnie nie można i nie wolno patrzeć, więc tylko przez specjalne okulary. A teraz ajajaj, piękne. I jaka wielka kropa. Oh my god.
Coś nie tak z tymi autobusami, bo jest aktualnie, już wam mówię, 9:11, a o 9:10 ja zaczynam lekcję, więc już minutę jestem spóźniony i jeżdżę tak jak zawsze i coś ostatnio słabo, no słabo. Coś ta komunikacja nie działa dobrze. Nie wiem czemu, ale no serio. Trochę jest to wkurzające, wam powiem, bo chcecie być gdzieś na czas, a tutaj kiepsko. Ja zawsze jeżdżę tak z 10-minutową różnicą, żeby wiecie, no 10 minut to jest jeszcze w miarę spoko, żeby się tam gdzieś spóźnić i być troszkę wcześniej niż na styk. No a ja jestem tutaj, więc będę dopiero w szkole za 5 minut. Więc grubo. <laughs> Ale akurat taka lekcja, wiecie, zawodowa, bo to technikum, także jakoś bardzo się nie spinam. Bo to i tak luźna lekcja, tam się nic nie robi totalnie. To jest z teorii niestety. W sumie jak ktoś chodzi do technikum, to wie, jak wyglądają zajęcia zawodowe z teorii. <laughs> Więc nie muszę mówić nikomu. A jak ktoś nie chodzi, no to zagadkę ma. Natomiast no ja już jestem pod szkółką. Idziemy sobie do Żaby na długiej przerwie, a tu co stoi? Piękny Maserati. Uuu, znowu otwarte.
Kiełbasa albo
Dużego hot doga poproszę z parówką.
Parówki nie ma, tylko kiełbasa wyborcza.
No to niech będzie z kiełbasą.
Mhm. To wszystko?
Tak, to wszystko. Karta.
Jedna dyszka. Proszę.
Dziękuję. Czekamy na hot dożka. Parówy się robią. Dziękuję.
Serowy chili i barbecue.
Jestem już po szkole i jadę właśnie na matmę. Muszę to zrobić super szybko, bo jest już 15, a ja się umówiłem na 15:15. Na spokojnie tam dojadę, jeśli nie będę nigdzie stawał. Także po prostu jadę. No chyba, że będzie jakaś dobra furka stać. No to na chwilę zrobię przystaneczek jakiś szybki. Ale tak ogólnie to jest git. W ogóle powiem wam, że dzisiaj zimno, tak mroźno, czuć taki lekki mrozek, ale jest fajnie, bo jest tak fajnie jasno słoneczko. I już hala prawie wybudowana. Także <laughs> mocno. O, coś tam się stało, patrzcie, content, content. Karetka stoi. Ciekawe, co się tam stało. Chyba jakiś wypadek.
Wypadek był chyba. Więc grubo. Zbiorowisko ludzi. Milion osób. Nice. Uhuhu. No, grubo wam powiem. Także mają tu jakąś spinę, że jakaś babeczka sobie włączyła awaryjne, a druga jej po prostu wjechała w tyłek, w dupę. Jakaś w ogóle aferka. Także no grubo, grubo. Nie wiem, co tam się dokładnie stało, słyszałem tylko to, jak krzyczeli do siebie, więc jadę. Bo nie mogę się zatrzymywać. Tak jak mówiłem, nie mam na to dzisiaj niestety czasu. Ale dzisiaj po matmie niestety nie mogę jechać do domu, tylko muszę pojechać jeszcze w jedno miejsce. Więc dzisiaj do domciu wrócę troszkę później. A w zasadzie to dużo później, <laughs> ale no trudno. Aktualnie solny, szybki checking, jakiś dobrych furek. Ale chyba nic nie ma ciekawego dzisiaj wam powiem. Zaraz się pocałują chyba. <laughs> A ja stoję na czerwonym. Skręcam w lewo. To żeśmy sobie pojechali. Tramwaj stoi, ci stoją. Grubo. No to w sumie utknęliśmy na środku skrzyżowania. <laughs> Nice. Tam jak widzicie jest korek. Ci tutaj stanęli. Tu stoi tramwaj. Więc szybko nie polecimy. A ja w sumie stoję tak jak samochody. Czemu nie? Plusy roweru. Ze skręcających w lewo, tylko ja pojechałem. A nie, to BMW chyba też. Ale reszta została, także... A my staliśmy sobie na środku, także... O, kolejny tramwaj! Robi akcję. Ostatnio właśnie coraz więcej tramwajów słyszę, jak trąbi. Ostatnio to w ogóle gościu chyba 3 minuty trąbił, bo auta stały dokładnie tak samo jak tam, a gościu z tramwaju po prostu trąbił. <laughs> Więc mocne to było, bo przecież nie przeskoczy, nie przefrunie, ani nie objedzie samochodu, więc no stał taki korek, to po cholerę on tak trąbił, ale serio, <laughs> mocne. Tylko nie nagrałem tego niestety, bo miałem kamerę schowaną, a gdzieś się chyba śpieszyłem wtedy i nie nagrałem. Porsche. Nice, dobre furki. Ja już jestem blisko, także skręcam sobie dzisiaj w lewo. Kolejny tramwaj jedzie. Może ten też zatrąbi. <laughs> Grubo, grubo.
Tutaj to dopiero fajny tramwaj leci. Patrzcie, cały w diodach. Nice. Patrzcie, jaka fajna hulajnoga. Nice, taką to bym pojeździł. Najgorsza ulica na świecie. Teraz trzeba przepuścić wszystkie samochody i poczekać, aż one przejadą. Natomiast nie wiem, co ta pani robiła tym Oplem. No ale spoko. Dobra, lecimy. O, jest akcja, słuchajcie. Jest akcja. Jakaś. Nice, grubo. Dobrze. Ten BMX nadal tam stoi. Natomiast ja już jestem i mam jeszcze 2 minuty, więc jestem grubo przed czasem. Dobra, więc idę na matmę, więc widzimy się za godzinkę. I nie będę jechał wtedy jeszcze do domu, bo muszę podjechać w jedno miejsce, także do zobaczenia za godzinkę. Dobra, lecimy do góry. Let's go. Słuchajcie, jestem już po korkach i przede mną jedzie Lotus. Lotus. Słychać go właśnie. I próbuję go dogonić, ale nie dam rady chyba. Nie nagrałem go, bo przyjechał tak znienacka. A nie, mam czerwone, więc go nie dogonię na pewno. A dodatkowo był to Lotus na hiszpańskich blachach. Jest jeszcze takie Ferrari, które jeździ też na hiszpańskich blachach we Wrocku. Ale no Lotus! Lotus! Serio? I taki czarny. Ja muszę go złapać, serio, muszę go złapać, ale już go chyba nie dam rady złapać. Nie wiem, gdzie już pojechał, a już go tutaj nie ma. Niedobrze, ale podjadę na rynek, bo i tak muszę jechać na chwilę do sklepu, więc zobaczymy. Dzisiaj też mam właśnie ciężki plecak, bo też mam w nim książki, które musiałem wziąć, ale słuchajcie, za Lotusem to polecę. On nie mógł jakoś daleko odjechać, bo no są straszne korki. Jedyną rzeczą jest, w którą stronę. Czy ja wybrałem dobry kierunek, w którym pojechał również on? Oto jest pytanie, bo na razie go tutaj nie widzę. No, a nie mógł pojechać jakoś super daleko, bo serio, no takie korasy są, że ja rowerem po centrum jestem 2 razy szybciej, więc akurat tutaj się o to nie boję. No ale nie wiem. O kurczę, ale jest tutaj ślisko na tych płytkach, bo to są płytki. <laughs> Mocne, mocne. Na rowerku? O, może być zaraz gleba. Aktualnie auta wszędzie tutaj stoją. I tutaj też.
Więc ten Lotus też gdzieś musi stać. Tylko w którym miejscu we Wrocku? Bo on pojechał i mógł skręcić w lewo, prosto lub w prawo. Ja wybrałem prosto. Pomyślałem, że no będzie leciał gdzieś na rynek, ale obawiam się tylko jednego, że ten gość nie pojechał do rynku na lansik, tylko na przykład pojechał sobie do sklepu i po prostu przejechał gdzieś jakąś mało uczęszczaną uliczką, której akurat nie wybrałem, i pojechałem do rynku. I serio. Zaraz wbijam na Solne i zobaczę. W ogóle już scenę tutaj budują. Nice. Uuu, jak tu fajnie to wygląda, patrzcie. Ładne dekoracje nad drogą. Patrzcie, jaki Mustang. Kozak. Ole sztos. Wiem, że go słabo widać, ale no, jest mocny. Niezła maszyna. Patrzcie, co to się tutaj dzieje. Ciekawe, o co chodzi. Jakaś karateczka. No, jest grubo. No ale niestety tego Lotusa już chyba nie złapię. Nie mam pojęcia, gdzie on pojechał. W rynku go niestety nie ma. Może być jeszcze na Monopolu, ale zaraz to też sprawdzę, ale wydaje mi się, że już go raczej nie dogonię, a szkoda. Ale wstawię wam fotę, jaki to był. Od kiedy tutaj można parkować? Kolejny tutaj jedzie? Ciekawe. W sumie to nie wiem. Chociaż wszyscy mają jakieś takie obce rejestracje, może serio mogą tutaj wjechać. Jest moje ulubione przejście, jak widzicie, dzisiaj kierowcy się spisali. O, pomimo korka, więc można? Można. Przepraszam? Co tu będzie? A, okej. Pytałem się, ale tak jak właśnie mówiłem, wszyscy tutaj są z Ukrainy, tam co budują to i nie ma się kogo spytać, więc nie wiem, co tam będzie, serio. Dopiero jak będzie, to wam nagram. Ha. Zobaczcie, jest i tramwaj stary, który był wcześniej, niestety muzykę puszczają, więc będę musiał to wyciszyć.
Polu wyścigu Skoczek na Partowicach Mikołaj Tatiszanko rozdaje, robiąc
Patrzcie, pan chyba jednak sobie stanął na środeczku, na ścieżynce, proszę tutaj rejka. Git. No czyli jednak się nie da. Myślałem, że się da, ale się nie da. Patrzcie, co tu jedzie, wow. Muszę się schować. Ja, ma 5 osi, ja. Grubo.
Rusztowanie do tej sceny wygląda grubo. Serio, patrzcie na to. Jest taka wielka, ostra pajęczyna. Ja. Nice. Jacyś ludzie sobie tam chodzą. Policja też chyba szuka Lotusa. W sumie to tutaj jest zakaz, więc nie wiem, co z tymi samochodami, które tutaj stoją. Ale nie wiem, bo ona jest pod zarządem Zdium. Także w sumie to nie wiem, co te auta tutaj robią. Możliwe, że mają tutaj pozwolenie, ale nie wiem, właśnie dlatego zwróciło to moją uwagę, bo serio tutaj nie powinno być samochodów. A, dobra, to już wiem. To niektóre samochody mają pozwolenie, bo jest tam za szybą taka wielka kartka, pozwolenie i tam jakiś zarząd i coś tam, ale są też takie samochody, które tej kartki nie mają, więc moc. O, tutaj ten ma, ten ma, ten ma i ten też ma, ale tam stoją dwa samochody, które nie mają. O, grubo. No dobra, nie ma Lotusa, to trudno. Może kiedyś znowu go spotkam, bo pierwszy raz go widziałem. No i patrzcie, co tutaj się dzieje. Patrzcie, patrzcie. Grubaśnie, nie? Nice. Tutaj pani to już w ogóle pięknie. Rejestracyjka. Najsik. Tutaj pani, kolejna rejestracja. Sztos. Także jak widzicie, no jednak nie można tędy normalnie przejechać, natomiast ja jadę już do sklepu. Muszę niestety podjechać na chwilę do sklepu. Także jadę do jakiegoś sklepu, bo muszę coś kupić. No ale to zobaczycie za chwilę. Jaki Merol, patrzcie, w czarnym macie. AMG GT. W ogóle jeździ nim taki ostry gangster, <laughs> serio. On się nie pierdzieli na drodze, on trąbi wszędzie, pcha się. Także grubo, on jest mocny ziomeczek. O, dla tych panów, co dzisiaj będzie? Na ścieżuni sobie stanęli, jaki jeden, jaki drugi. Także grubo. A tutaj ścieżka. Oj, nieładnie, nieładnie we Wrocławiu widzę jeżdżą kierowcy, nieładnie. Powiem wam, że tamto przejście to jest moje ulubione, <laughs> serio. Ale są tam ludzie, którzy przepraszają. Jak ja podjeżdżam z kamerą, to oni po prostu przepraszają. A są tacy, którzy się patrzą i mówią: i co mi gościu zrobisz? I co mi gościu zrobisz? Na przykład podjadę na komisariat, zrobię zgłoszenie, bo mam wszystko na kamerze i git. Także no, coś mogę jednak zrobić. W sumie każdy może. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. Wyczuwam, że zaraz będzie mocna drama, bo tutaj zaraz się zmieni na zielone i to już tylko ułamki sekund, a tamci zobaczcie, jak stoją. O, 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 o. Już będzie zaraz zielone. A tutaj kolejne niedziałające światła. Nice. Uwielbiam. Sztos.
Ale Camaro. Znowu jestem tutaj na tym fajnym przejeździe. Podoba mi się to strasznie. Taka autostrada dla rowerów. Kozak. Powiem wam, że szukam paluszków, bo się zdeklarowałem, że przynoszę paluszki na wigilię szkolną. No i niestety nie ma ich tu. Więc będę musiał chyba wyjść zaraz. Serio, są tylko jakieś chrupki, ale paluszków nie ma.
Ale na paluszki też.
Wyszedłem z tamtej Biedronki i teraz idę się spotkać z mamą i jedziemy do domu. A w zasadzie to do sklepu, ale właśnie obok domu, gdzie będzie strasznie duży tłum, bo tam zawsze jest duży tłum, ale za to prawdopodobnie będą paluszki. A tutaj znowu tłumu dużego nie było, ale nie było paluszków, także no, coś za coś. Ja lubię chodzić ogólnie w centrum do sklepów, bo właśnie nie ma tłumu, ale no też często nie ma asortymentu. Muszę w ogóle umyć obiektyw, bo jest strasznie brudny. <laughs> Mocno i jak jest właśnie ciemno i są światła, to są takie plamy. Zamiast ładnego obrazu ostrego, to się robią takie plamy, więc muszę go umyć, bo serio jest tak uwalony, że uff, jedzie. Siemano. Jestem właśnie w Lidlu z mamą. Sobie przeglądamy tutaj fajne rzeczy i w ogóle powiem wam, że znalazłem kozacki kolor. Naprawdę mocny na prześcieradło. I chyba nawet właśnie biorę sobie do pokoju, bo mam szare łóżko. W takim kolorze mam łóżko, troszkę jaśniejsze i taki różowy będzie pasował idealnie. Ale ten turkus też jest kozak. Także no, ale bierzemy też jakieś inne rzeczy już właśnie do żarcia, jakieś fajne rzeczy też biorę na jutro na tą wigilię klasową. No ale patrzymy właśnie, co tutaj można sobie fajnego wybrać, bo jest serio, naprawdę jest dużo fajnych rzeczy. A jeszcze więcej w ogóle żarcia, takiego zgrzewanego do mikrofali. Naprawdę sztos, tutaj jest taki duży wybór tych żarć, serio. Wziąłem sobie nuggetsy, dokładnie takie same, jak można kupić w Macu. Dokładnie ta sama konsystencja i nawet takie same podrobione sosy. <laughs> Także mocne. Podoba mi się to. Ej, patrzcie w ogóle, co tutaj jest. Gimbal do smartfona. Śmiesznie go nazwali, statyw do smartfona. W ogóle dużo jest tutaj indukcyjna ładowara, jakieś słuchawy. Nice, w tym Lidlu jest serio dużo fajnych rzeczy. Nie żebym coś polecał i te rzeczy może nie są jakieś najlepsze, ale jak patrzę na ten gimbal, to serio jest całkiem niezły. No i po zakupach. W ogóle zaraz sobie spróbuję Skittlesa. Nigdy tego nie piłem, więc zaraz będę robił test. Ciekawe, czy to jest w ogóle taki sok, czy to jest właśnie jakieś trochę takie mleczne. Bo jak mleczne, to średnia, jak jest sok, to spoko. Jest to mleczne, ale nie jest to słodkie i smakuje rzeczywiście jak Skittlesy, także całkiem spoko. Moja mama mówi, że niedobre dla niej.
Mówi, że nie jest słodkie. Natomiast jak dla mnie właśnie jest bardzo fajne, bo ja, jak wiecie, nie jem cukru, więc dla mnie jest bardzo dobre. Mimo że to no jest takie dosyć słodkie, no ale nie jest takie bardzo, bardzo słodkie, co ja uważam za plus. Gdzie ty się kręcisz, tak? Po co? No i jestem w domciu. Dobrze. Vlogmasy codziennie o 8 rano przez cały grudzień na kanale Kamil Nikodem. Kamil Nikodem.